Zaprawianie nasion jęczmienia ozimego to podstawa sukcesu w jego uprawie. W najnowszym cyklu mini wywiadów z ekspertami marki B A S F, czołowego producenta środków ochrony roślin na świecie, przyjrzymy się, jak wyglądają zalecenia dla zbóż na nowy sezon wegetacyjny dwa tysiące dwudziesty dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Plamistość siatkowa to jedna z najgroźniejszych chorób jęczmienia ozimego, która może atakować młode rośliny już jesienią. Jak sobie z nią poradzić bez dodatkowych wjazdów w pole? Na te oraz inne pytania odpowie nasz dzisiejszy gość Rafał Maras, crop manager B A S F. Zapraszamy do wysłuchania mini wywiadu z ekspertem. Dzień dobry, Rafale. Porozmawiajmy dziś na temat zaprawiania nasion jęczmienia ozimego. Rolnicy coraz częściej zauważają na swoich polach problem z chorobami liści jęczmienia już jesienią. Mowa tu o plamistości siatkowej czy mączniaku prawdziwym. Czy jest możliwość zaprawienia nasion tak, aby uchronić rośliny przed infekcjami w tym terminie?
Jęczmień ozimy jest dosyć specyficzną rośliną, specyficznym zbożem, dlatego że jego termin siewu determinuje to, że w okresie jesiennym jest on narażony w znacznym stopniu na presję ze strony grzybów. Największym zagrożeniem w przypadku jęczmienia jest zdecydowanie plamistość siatkowa, natomiast zdarza się, szczególnie w ostatnich dwóch latach, że występuje również silna presja mączniaka prawdziwego już w terminie jesiennym. Dlatego gro gospodarstw uprawiających profesjonalnie jęczmień ozimy zastanawia się, w jaki sposób poradzić sobie z, z tymi wyzwaniami. Oczywiście można wykonywać zabiegi czyszczące, ale istnieje prostszy sposób, żeby zabezpieczyć swoją plantację już od momentu siewu. Konkretnie chodzi o zaprawianie nasion. Istnieje na rynku zaprawa nasienna o sile fungicydu nalistnego, która pomimo tego, że jest nanoszona na ziarniak, działa jak tradycyjny fungicyd, chroniąc przed mączniakiem i plamistością siatkową nie tylko w okresie jesiennym, ale również no, można spodziewać się ochrony w okresie wiosennym.
Mhm. Ostatnia zima okazała się rekordowo ciepła, jednak kolejna może okazać się zupełnie inna, choćby taka jak w dwa tysiące szesnastym roku. Czy dzięki zaprawie można zapewnić lepsze przezimowanie młodym roślinom jęczmienia ozimego?
Oczywiście pogoda jest trudna do przewidzenia i nikt z nas nie jest w stanie tego zrobić w perspektywie kilku miesięcy. Gospodarstwa uprawiające jęczmień, ale nie tylko jęczmień, muszą przygotować się na to, że warunki, jakie wystąpią, są trudne do przewidzenia. Pogoda może się potoczyć w różnych kierunkach. Z tego względu dobrą praktyką jest takie dobranie ochrony, czy takie prowadzenie łanu, żeby rośliny były przygotowane zarówno na długą jesień, jak i na potencjalną ostrą zimę, która w przypadku jęczmienia no, może być bardzo istotnym czynnikiem limitującym plon. Stosując zaprawę nasienną o sile fungicydu nalistnego Systiva, oprócz ochrony przed chorobami, gospodarstwa są w stanie w taki sposób wpłynąć na fizjologię roślin, żeby zapewnić im możliwość lepszego przezimowania czy lepszego przygotowania do zimy. Co mam tutaj konkretnie na myśli? Przede wszystkim dobre rozkrzewienie plantacji w okresie jesiennym jest szalenie istotne właśnie w przypadku jęczmienia ozimego. Jeżeli jęczmień ma zdrowe, silne, wyrównane pędy i mocny system korzeniowy, w tym momencie będzie bardziej odporny na potencjalne niekorzystne warunki atmosferyczne, które mogą, mm, mogą go spotkać w okresie zimowym. Badania B A S F-u pokazują, że rośliny jęczmienia ozimego zaprawiane Systivą praktycznie zawsze wchodzą w okres wczesnowiosenny, czyli po spoczynku zimowym, w zdecydowanie lepszej kondycji.
Wczesną wiosną rolnicy mają często utrudniony wyjazd w pole z wielu względów. Czy mógłbyś nam powiedzieć, co zrobić, aby móc całkowicie ominąć zabieg T jeden w jęczmieniu ozimym oraz dlaczego nie należy obawiać się takiego rozwiązania?
Nasze, mogę powiedzieć, już wieloletnie badania, bo, bo są one prowadzone już kilkanaście lat, a dostępne na rynku od roku dwa tysiące czternastego, pokazują, że zaprawienie roślin, czy zaprawienie nasion jęczmienia ozimego w dawce stu pięćdziesięciu mililitrów na każde sto kilogramów nasion, czyli mówiąc prosto półtorej litra na tonę, pozwala zabezpieczyć plantację jęczmienia przed najważniejszymi chorobami, jakimi bez wątpienia są mączniak prawdziwy i przede wszystkim plamistość siatkowa, w bardzo długim okresie. Co to tak naprawdę znaczy? Zaprawiając nasiona jęczmienia dawką, o której przed chwilą powiedziałem, należy spodziewać się ochrony przed tymi patogenami nawet do fazy B B C H trzydzieści dziewięć, czyli do w pełni wykształconego liścia flagowego. To z kolei jest nie do przecenienia dla gospodarstw, dlatego że rośliny pomimo tego, że są zdrowe od samego początku, mm, są w stanie wytrzymać w tej zdrowotności, czy obronić się, e, przed chorobami aż do późnej wiosny, czyli gospodarstwa stosujące Systivę są w stanie wyeliminować standardowy, nalistny zabieg w terminie T jeden, co z kolei przekłada się na większy zysk i oszczędność pieniędzy, które mogłyby być wydane, czy zostałyby wydane na standardowy zabieg T jeden.
A zatem skuteczna ochrona fungicydowa jęczmienia ozimego jest możliwa już od momentu siewu dzięki produktowi Systiva od firmy B A S F. Dziękuję Tobie, Rafale, za te cenne rady i odpowiedzi, a w kolejnym odcinku porozmawiamy z Rafałem o zaprawianiu żyta ozimego i zaletach w stosowaniu Systivy. Zachęcamy do posłuchania mini wywiadu z naszym ekspertem.